Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Veskin, witajcie w kolejnym filmie u mnie na kanale. I słuchajcie, dzisiaj pokażę wam, jak się dostać do Central Loop bez użycia metra. Wiem, że wiele osób ma problem z tym, że często jak wchodzicie do Central Loop, dostajecie paralotnie i później przenosicie się do Old Villadoru, to tutaj w Downtown niestety to metro znika i nie jesteście w stanie w żaden sposób się dostać tutaj do tego drugiego miasta. Dlatego dzisiaj pokażę wam fajny sposób na to, jak można się tam dostać tutaj właśnie z Old Villadoru, także serdecznie zapraszam was do oglądania. Także pierwsze, co musimy zrobić, to w Old Villedorze pójść sobie dokładnie w to miejsce tutaj. Jak zapewne wiecie, jest to oczywiście tutaj mościk, który prowadzi nas do Central Loop, tak jak to było w fabule. Tak, oczywiście wchodzimy sobie tutaj. Teraz w momencie, kiedy sobie tutaj idziemy, to przejście z drugiej strony jest otwarte, więc bez problemu możemy sobie tutaj tędy przebiec. Jak widzicie, drzwi są otwarte, także możemy śmiało tam sobie przejść. Ok, dalej sobie idziemy oczywiście cały czas prosto. Dosłownie tak samo jak wtedy goniliśmy Waltza. Dosłownie jesteśmy tutaj przy tym moście. Tutaj mamy busika. No i teraz tak, w momencie kiedy szliśmy sobie tutaj cały czas tym mostem do przodu, to traficie oczywiście na kolejny most, gdzie trzeba wykonać wślizg i po prostu skoczyć. My tego nie robimy. My się ustawiamy tutaj w tym miejscu. Tutaj będziecie mieli ambulans, tutaj będziecie mieć bazę stróżów prawa, że tak powiem, i tutaj samochód z chemikaliami, tak? Odwrócimy się o 180 stopni, to mamy oczywiście tam VNC, mamy Central Loop i dokładnie tutaj tą przestrzeń. I teraz jedyne, co musimy zrobić, to rozpędzić się w tym miejscu, skoczyć i lecieć sobie tutaj cały czas paralotnią do wody. Zaraz oczywiście wam to pokażę, jeszcze rzucę okiem na mapkę, żebyście też wiedzieli, gdzie ja się znajduję w tym momencie. Tak, oczywiście tutaj mostem cały czas do przodu, cały czas i jest to tutaj ten obszar. Ok, gdy już to wiemy, to co, rozpędzamy się i pokażę wam, jak należy lecieć. Skaczemy, paralotnia i tutaj jedyne, co robicie, to ja przytrzymuję oczywiście klawisz S, tak żebym po prostu leciał sobie cały czas. Wiem, że na początku macie o wiele mniej staminy, o wiele mniej wytrzymałości, także jeżeli będziecie sobie tutaj lecieć w ten sposób, oczywiście są chemikalia, tak. Jeżeli tak będzie, to oczywiście wchodzicie sobie do wody, nic się złego nie dzieje, po prostu płyniecie sobie dalej. Oczywiście ten czerwony wskaźnik możecie mieć, natomiast pamiętajcie, żeby nie osiągnął on zera, bo wtedy po prostu będziecie tracić życie, a życia na początku wiem, że też jest mało. Oczywiście płyniemy sobie tutaj cały czas. Wypływamy i zobaczcie, jak się nagle mapa zmieniła. Oczywiście ja jestem tutaj po epilogu. Tak, tutaj sobie biegniemy, cały czas biegniemy i okej. Oczywiście troszeczkę nam tutaj tej odporności zejdzie, natomiast nie musimy się o to martwić. Na spokojnie idziemy sobie cały czas tutaj do przodu, tutaj po schodach, tak. Potem idziemy sobie po kolejnych schodach, idziemy tutaj wyżej. Już tak naprawdę można powiedzieć, że jesteśmy w Central Loop, ale ja jeszcze wam dokładniej powiem, jak tutaj należy iść. No i słuchajcie, gdy już wyszliśmy sobie po schodach do góry, to skręcamy sobie tutaj w prawo, tak? Tutaj za te szlabany, za ten samochód lecimy sobie tutaj tą drogą. Już jesteśmy bardzo blisko. Teraz jedyne, co musimy zrobić, to po prostu przejść sobie tutaj. Ok, jak będziecie szli do przodu, to zauważycie tutaj taką chatę. Jeżeli będzie ta chata, to po prostu za nią skręcacie sobie tutaj w lewo i idziecie teraz tutaj przez las.
Ok, schodzicie sobie na dół, tu macie kolejną chatę. No i tutaj już tak naprawdę macie już Central Loop, ja jeszcze wam tutaj przejdę do końca. Raz, dwa, no oczywiście nie trafiłem. <laughs> Tutaj po deskach i wylądujecie w Garrisonie, dokładnie w Central Loop. Także gdy już jesteście tutaj, to już bez problemu możecie sobie przejąć kolejne metro. Bardzo polecam sobie od razu przejąć jakiekolwiek metro, oprócz oczywiście Downtown, ponieważ jeżeli Downtown jest zbugowane, to możecie sobie wziąć albo z New Down Park, albo od razu tutaj z Garrisonu lecieć na to, żeby po prostu nie mieć już tego problemu co wcześniej, że to metro się tutaj nie pojawiało. Także słuchajcie, to tyle ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że poradniczek wam się przyda i dzięki temu będziecie mogli sobie ze spokojem przejść na drugą mapę. Oczywiście, jeżeli możecie, standardowo zostawcie jakiś ślad, proszę tam na dole, będzie mi bardzo miło. I oczywiście dziękuję wszystkim wspierającym za pomoc i chęć wsparcia mego kanału. Także co, trzymajcie się i do zobaczenia.